No siema, słuchajcie, MotorolaOneVision wjechała już do Polski. W ostatni poniedziałek, tak trochę przedpremierowo, polski oddział Lenovo zrobił premierę dla dziennikarzy technologicznych, blogerów, youtuberów. No i mieliśmy okazję poznać, zobaczyć, jak wygląda, poznać specyfikację nowej Motorola One Vision. Jesteście ciekawi, jak wygląda? No to zaraz ją zobaczycie. Powiem tylko, że w Polsce będą dostępne dwie wersje kolorystyczne, niebieska i brązowa. Jak myślicie, którą wybrałem do testu? Niebieskich jest od cholery. Czarnych wiecie, że nie lubię. No to co? Wybrałem brązową. Powiem Wam, że jest naprawdę śliczna. No dobra, zapraszam na krótką relację, specyfikację i pierwsze wrażenia z Motorola One Vision. Słuchajcie, no nie będę ściemniał, że z całej rodziny Motorola właśnie One mi się podoba najbardziej. Już poprzednia One'ka mi się podobała, teraz ta One Vision, no podoba mi się, jest bardzo dobrze zrobiona. Oczywiście to jest połączenie aluminium i szkła. Całość jest zabezpieczona szkłem Corning Gorilla Glass, a więc nie jest źle. Ten brąz mi się podoba, tak jak Wam wspominałem, aparaty z tyłu no, wystają spoza obudowy. Tradycyjnie czytnik linii papilarnych mamy także z tyłu na obudowie, a w nim logo Motorola. Po prawej stronie przyciski funkcyjne, głośność, włączanie i wyłączanie. Po lewej stronie tacka na kartę nano SIM, dwie nano SIMki albo jedna plus dodatkowa pamięć zewnętrzna. U góry gniazdo słuchawkowe, jest gniazdo słuchawkowe, na dole głośnik, no i USB typu C. Co ciekawe, wyświetlacz, na to bym chyba zwrócił największą uwagę i Sony się pewnie zdziwi, bo wyobraźcie sobie, że MotorolaOneVision ma wyświetlacz o parametrach 21:9. Cinema Vision przekątna to 6,3 cala, Full HD+, a więc widzicie, mamy tutaj no, te parametry kinowe, jak gdyby, czym chwali się Sony od dłuższego czasu. No ale okej, no to jest to ultra panoramiczny obraz i rzeczywiście filmy wyglądają na tym naprawdę, naprawdę fajnie. Oczywiście, jeżeli chodzi o aparaty fotograficzne, z tyłu mamy 48 milionów pikseli, to jest aparat główny, jak się domyślacie, Sony. No jakość zdjęć oczywiście zależy od oświetlenia. Podobno Motorola One, w zasadzie dlatego oferuje zaawansowaną technologię Quad Pixel. To jak wiecie, łączy 4 piksele w jeden piksel, matryca oferuje czterokrotnie większą światłoczułość.
Dzięki temu mamy mieć lepszej jakości nocne zdjęcia. I rzeczywiście powiem Wam szczerze, zobaczcie sobie sami, w nocy ten sprzęt sobie naprawdę radzi całkiem, całkiem nieźle w porównaniu na przykład z iPhone'em i 10s Max. Moim zdaniem Motorola robi lepsze zdjęcia. Ale to oczywiście nie wszystko, ponieważ 48-megapikselowa matryca została wzbogacona o optyczną stabilizację obrazu. No i nowy właśnie tryb nocnych zdjęć, Night Vision. Fajnie, że jest stabilizacja, to absolutnie jest bardzo ważne. Aparat przedni Motorola One Vision o rozdzielczości 25 milionów pikseli. Oczywiście umożliwia dobieranie wielkości pikseli odpowiednio do sytuacji. No więc tutaj mamy taką pewność, że w zasadzie wszystkie zdjęcia powinny być wysokiej jakości. No, 25 milionów pikseli jest to szczegółowe. Jeżeli oświetlenie oczywiście pozostawia wiele do życzenia, technologia Quad Pixel umożliwia robienie ostrych zdjęć selfie. Ich jeszcze nie robiłem, więc nie umiem Wam na ten temat na razie nic powiedzieć. Bateria ma pojemność 3,5 mAh, ma wystarczyć na cały dzień po jednym ładowaniu i rzeczywiście jak na razie wygląda na to, że będzie dobrze. Dodatkowo mamy Turbo Power, co zapewnia do 7 godzin działania już po 15 minutach ładowania, więc jest szybkie ładowanie. Jeżeli chodzi o pamięć, 4 GB RAMu i 128 GB pamięci na multimedia, więc rzeczywiście jest tego dużo. Jak wspominałem, karta microSD jest także możliwa. MotorolaOneVision oczywiście korzysta ze sztucznej inteligencji, która ma pomagać zrobić dobre zdjęcia. MotorolaOneVision oczywiście pracuje na czystym Androidzie, więc dzięki temu Motorola będzie oferować comiesięczne aktualizacje zabezpieczeń aż przez 3 lata. No i bardzo dobrze, współpraca z Androidem w tym przypadku się opłaca, a nasz smartfon będzie przynajmniej zawsze odpowiednio zabezpieczony. Jeżeli chodzi o wodoodporność, spełnia normę IP52. Telefon jest dostępny już od jutra, czyli od 16 maja w cenie 1299 zł i uważam, że ta cena jest naprawdę atrakcyjna.